Już jutro rozpoczyna się Sunrise Festival, czyli wydarzenie, które przyciąga rzesze fanów muzyki elektronicznej i to nie tylko z Polski. Dlatego jest to zawsze wydarzenie podwyższonego ryzyka. Z tego powodu trzeba zapewnić odpowiedni poziom bezpieczeństwa.
Komenda Powiatowa Policji w Kołobrzegu, tak jak w latach ubiegłych, będzie prowadziła wzmożone działania właśnie po to, by ten wysoki poziom bezpieczeństwa zachować, ale to nie tylko funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Kołobrzegu będą w tych dniach pracować, będą to również policjanci, którzy wesprą nas w tych działaniach, a więc policjanci z oddziałów prewencji policji w Szczecinie oraz Poznaniu, a także inni funkcjonariusze z Wydziałów Ruchu Drogowego, z Wydziału Kryminalnego, dochodzeniowo, dochodzeniowo-śledczych.
Wsparcia udzielą również funkcjonariusze z komend miejskich oraz powiatowych z Białogardu, Świdwina i Koszalina.
Zapewnienie odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa podczas imprez masowych pozwoli na zminimalizowanie działań o charakterze przestępczym, a także pozwoli na odpowiednie koordynowanie ruchu drogowego, a więc tam, gdzie miałyby tworzyć się zatory bądź miał być wzmożony ruch pieszy.
Policjanci otrzymają także wsparcie innych służb, między innymi Straży Granicznej i Miejskiej. Impreza rozpoczyna się w piątek i potrwa do niedzieli nad ranem.